Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Patryk. Jesteśmy u królików. Naścielone, jak widzicie. Jeszcze tutaj. No, mamy minus 8 teraz albo 9. Także jest ładny mróz. W nocy było minus 10. Kurde, rozsadziło mi miseczkę. Jedną w nocy. Nie wiem, z czego to jest. Kurde, rozwaliła. I mam sześć ich. Bo ten. Nie, no nie wiem. Gdzieś zgubiłem. Pies mi wyniósł pewnie. Nie mogę znaleźć. To dlatego daję pójdełko na pół godziny i zabieram i tak cały czas. Dzisiaj dwa buraki dostał. Rano. To rano mu nie dawałem wody. Teraz mu dam. Ta dostała w takim czymś. To tego nie rozwali. I jeszcze muszę taką jedną znaleźć. Ja gdzieś mam je, tylko muszę poszukać. No. Gdzieś tu się zawsze walała przez całe lata. No, ja teraz będę ścielił. To już naścielone. Ładnie. Nawaliłem, bo już mokro było. No, a teraz i tak nie posprzątam. Także dlatego tyle. Nie to, żeby było im ciemno, ciepło, bo oni teraz chyba najlepiej się czują. No. Kurde, z tymi miseczkami to zabawy. Oto wyleję trochę. To. No i tak to jest, ale tak to naprawdę jest dobrze. Jedynie jedna samica mi wywala. Ogółem, czekajcie. Dałem tu trytytki, żeby nie wywalały i nie wywalają. Bo tak to wszystkie mi wywalały, dałem trytytki. Dał mi ten pomysł Dawid Hodowca. Także naprawdę dzięki. Dam link do jego kanału w opisie. No, a ja lecę dalej ze słomą. Kurde, kolejna kostka. Powiem wam, że idzie tej słomy jak nie wiem. Masakra. O, śniegu nie ma. Mało co jest. Kurde, nawaliło. Ło, dziś po kostki. I wzięło, napadało. I deszczu w jedną noc napadało. Było kilka dni przerwy. Z dwa, trzy. Popruszył śnieg i teraz przymroziło. Jest ładnie bardzo. Dobra, lecę. Dla tej też naścielone, tam też. Jadę przywieźć no, kostkę, bo już nie ma. No i dobra, słoma przywieziona. Jeszcze Wojtka muszę ten pościelić i dać mu wody. No, także tak to wygląda.
Tak to no. I tak. Pościelona już. Także jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem. Na razie, trzymajcie się, cześć.